Cześć, mam na imię Hubert i oprócz ciężkich treningów, które dają mi moc i moich psów, które wywołują uśmiech na mojej twarzy, kocham jeździć na festiwale. Ale żeby być królem w miejscu, gdzie obowiązuje kult ciała, muszę zadbać o swój wygląd i najlepszą formę. Chcę być wielki, docięty i wyrzeźbiony, więc wszystko sprowadza się do diety. W swoim życiu spróbowałem już chyba wszystkich strategii jedzenia. Niektóre były do bani, inne dawały nawet fajne rezultaty, ale po wielu latach prób i błędów nareszcie mogę śmiało stwierdzić, że odnalazłem tę jedyną, która daje mi upragnione efekty oraz radość z jedzenia. Moje ciało się zmienia nie do poznania, jestem silniejszy, jestem zdrowszy i przede wszystkim uwielbiam to, co jem, więc teraz z podniesioną głową pokażę Ci, jak wygląda mój aktualny dzień jedzenia. Chodź.
You gotta feel it in your soul. You gotta believe it, you gotta know. You gotta wake up and dream and go get it. A visionary knows no limit. Do it big, so your name.
Dobra, słuchajcie, czas na pierwszy posiłek. Jest to jeden z moich najlepszych receptur na śniadania, na słodki ząbek, więc jak lubisz coś słodkiego, a mówiąc coś, coś zajebiście pysznego, to patrz to. Oto niskokaloryczne naleśniki, które smakują jak posiłek na miarę gwiazdki Michelin. Michelin. <laughs> Link do przepisu w opisie. Okej, test smaku, słuchajcie. Zanim posmakuję tego bangera, chciałbym wam pokazać, co dokładnie suplementuję na co dzień. Także tabletka magnezu, tabletka omegi i pięć gram kreatyny i koniec. Teraz powrót do mojej diety. Mm. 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 Nie żartuję. Nie żartuję. Około czternastej godziny wlatuje kolejny posiłek, bez węglowodanów, więc trzeba go dobrze przyrządzić. Bierzemy papryczkę, czosnek i cebulę, kroimy i wszystko leci na patelnię. Podpiekamy na wolnym ogniu. Teraz dwie puszki tuńczyka, przygotowujemy nasz makaron z cukinii i voila, oto coś z niczego. Kozacka sałatka z tuńczyka. Mm. O kurde, ten makaron to fajna sprawa. Słuchajcie, ja naprawdę nie przewidziałem, że, że sklepy będą pozamykane i kurczę, nie jestem przygotowany, szczerze wam powiem, lodówka pusta, ale, ale mam pewien pomysł. Jeśli jesteś fanem posiłków bez mięsa, to słuchaj uważnie. Jedna paczka tofu. Bierzemy czosnek, cebulę i ulubione warzywa. Na patelnię dodajemy tofu, trzymamy chwilę na wolnym ogniu i voila! Potem tylko podpiekamy cukinię i kolejny posiłek bez węgli. Sztos. Hmm. Może być. Ha. Po tym posiłku poświęcam chwilę na odpisywanie na maile. Praca. No nic, trzeba to zrobić.
Okej, czas na posiłek numer cztery, a będą to lody proteinowe. Do naszych lodów będziemy potrzebować lód oraz banan e, zamrożony, troszeczkę białka i odrobinę soli. Wszystkie składniki już mamy w misce. Bam! Wybiła dwudziesta pierwsza i czas na ostatni posiłek. Zostało mi niewiele kalorii, ale mam zamiar dobrze je wykorzystać. No więc biorę resztę warzyw, miksuję i wrzucam fasolę. Na to kilka wafli ryżowych i dekorujemy według uznania. I przepyszne kanapki gotowe. No więc tak wygląda moja dieta w tym okresie redukcji. Proste, smaczne i przede wszystkim szybkie posiłki to klucz do utrzymania zdrowych nawyków odżywiania i budowania upragnionej sylwetki. A oto moje kalorie i makro. Wszystko idzie w dobrym kierunku i jaram się, co przyniesie mi koniec tej redukcji. Dobra, jeśli chodzi o to całe odżywianie, to najważniejsze jest, żeby być po prostu w tym regularny. A żeby to się stało, to musisz być na diecie, którą ty lubisz, bo wtedy po prostu będziesz skłonny do tego, żeby być w niej konsekwentny. A jeśli na przykład nie lubisz jakiegoś sposobu odżywiania, na którym obecnie jesteś, to nie potrwa to zbyt długo, bo najzwyczajniej tym nie wytrwasz. Więc jeśli jesteś na keto, high carb, low carb, paleo, I F jak ja, to już naprawdę nie ma znaczenia, dopóki będziesz się trzymał stylu jedzenia, który odpowiada twojemu lifestyle'owi i który sprawia ci przyjemność, bo tylko w tym momencie będziesz mógł wytrwać w swojej diecie i wtedy przyjdą wymarzone efekty. Spójrz na mój przykład, czy potrafiłbyś wytrzymać w I F i nie jeść prawie sześć godzin od samego rana, oszczędzać sobie te kalorie na wieczór i po prostu być w takim stylu? Czy może jednak pracujesz o szóstej rano i potrzebujesz tych kalorii, bo masz pracę fizyczną ciężką i na głodówce to na pewno nie, nie skończyłoby się dobrze? W takim wypadku może I F nie jest dla ciebie i musisz poszukać innego stylu. I właśnie o tym mówię, żeby znaleźć swój własny styl, bo wtedy redukcja nie będzie ci sprawiać takiej trudności. Dieta ma pracować dla ciebie, a nie na odwrót, a nie ty dla niej. Ja zaczynałem swoją redukcję ważąc dziewięćdziesiąt jeden. Dziś ważę osiemdziesiąt siedem i pół i zostały mi dwa tygodnie do mojego sezonu wakacyjnego i chciałbym wtedy mieć osiemdziesiąt pięć kilo. To się wiąże z tym, że muszę wejść na moje autorskie podejście Apollo, w którym wyrzucam całe nieprzetworzone jedzenie, nie piję alkoholu, nie jem nabiału i tak dalej. Jeśli chciałbyś wiedzieć więcej, odsyłam cię do tego filmu. Ja naprawdę się głęboko zastanawiam, czy po prostu nie pójść o krok dalej i nie zrobić swojej najcięższej redukcji i zejść poniżej dziesięć procent tkanki tłuszczowej. To się wiąże naprawdę z wyrzeczeniami i, i z restrykcyjną dietą oraz to jest dużo strategii, których trzeba później wdrażać, ale chciałbym wam to pokazać, więc jeśli Interesuje Cię coś takiego i chciałbyś zobaczyć, jak ja przez to wszystko przechodzę, zostaw mi komentarz i, i, i daj mi znać. Zachęcam Cię również do śledzenia mnie na Instagramie, gdzie codziennie dzielę się swoją wiedzą i staram się zawsze coś wrzucić na moim story, bo tam jestem bardziej aktywny i generalnie dzielę się swoimi przemyśleniami. I teraz mam nadzieję, że jak zwykle wyciągnąłeś wartość dla siebie, że podobał Ci się ten odcinek i jeśli tak, zostaw łapę, zostaw komentarz, a najlepiej zasubskrybuj. Jeszcze raz dziękuję Ci za Twój czas i jak zwykle do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!